You are not prepared!
Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo... O matko, coś tu dodałem. Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I lecimy z naszym koksem. Troszeczkę się cofnąłem, bo musiałem coś zrobić z tymi F P S-ami. Nie wiem, czemu miałem... Mam ich tak mało. W trakcie rozgrywki jest ich szesnaście. Nie wiem, czy to sprawka starych update'ów, jakiejś nieścisłości, ale o dziwo nie mam płynnych trzydziestu F P S-ów. Nie wiem, czy to na to wszystko wpływa ilość jednostek, czy cokolwiek, czy to, że nagrywam, bo może Action coś spierdolił i teraz wszystko jakby jest zżerane, pożera, pożera mi procka czy coś. Tak czy siak, yy, nie, nie jestem zadowolony z tego, że nagle z trzydziestu F P S-ów spada mi do piętnastu.
Cierpią ze sprzymierzonej armii.
I tak wróciliśmy do momentu, w którym Magni ginie. To to jest po prostu tragedia. Tragedia. Halo przyjaciel krasnolud, kaszalot. Co się stało, że chciałeś pozbyć się Magniego? Przecież wystarczyło ci go levelować, a później byłbyś w stanie przejść na Tauriana... Taurisiana. Da-, Dagrana Taurisiana. A nie, chociaż nie, Dagrana się dostaje w momencie, jak się przejdzie do e, Black Rock Spire. Czy tam tej drugiej wersji. Drugiej strony. Huu! No dobra, ale widzimy, że tutaj nasz wojownik z Dragon Klanu nie ma najmniejszych szans, to po prostu on jest tutaj zmiatany z powierzchni ziemi. O, Targas Anvilmar jest bardzo mocno obity. Może być tak, że zaraz zginie, jeśli się dobrze nim nie zajmie. Gorn? Nie, Morgor.
Nasi wojownicy zaatakowali.
Oj, ale tak znowu zwracam uwagę, gramy na wersji jeden cztery dwa. Na starszej wersji. Chyba nadal jest mimo wszystko bardziej popularna niż ta nowa. A nie jest to jakieś mega stare demko.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Hmm. No to jest śmieszne, że tak narzekali na niezbalansowanie tej gry, a w momencie jak wyszedł ten, wyszła wersja jeden cztery cztery, znerfili trochę krasnoludy, zmienili tam różne inne, Legion nie jest taki potężny, to i tak grają na starszej wersji. What? Dobra, tam to już praktycznie zostało wszystko zniszczone, więc daruję sobie podążanie moimi śladami, śladami krasnoludzików. To nie ma sensu. Ole złota tutaj jest. Och.
Dobra, co dalej, co dalej, co tutaj się dzieje? Nic, nic, nic. Ja pierdzielę, dwanaście F P S, nie rozumiem tego. Lord Garithos tutaj, Alexandros Morgraine wraz ze swoim Ashbringerem popylają tutaj okolicach kultu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Bardzo niefajnie, że akurat zauważył ich patchwork. O, panie! Gościu, weź uciekaj. Może się to źle skończyć. Ajajaj. No i zostali złapani. No to był naj... To był zły ruch. To jest zły ruch. Pierdolę. Momencik. Ja sobie tutaj grę spauzuję. Pewnie dalsza część będzie nagrywana bez kamerki. Chociaż zobaczymy. Nie wiem, co się dzieje, ale coś musiało się spierdolić, że tak słabo idzie F P S-a. Nie wiem, czemu nie miałem wcześniej takich problemów, a teraz nagle to się pojawiło. Ja osobiście nie wiem, czy tutaj dalej mi się nagrywa e, kamerka. Dzi-, o, pewnie Action w którymś z update'ów coś spierdolił i teraz zużycie wszystkiego jest o wiele większe. A szkoda. O, książę Galen Trollbane. Panie, panie, co pan robisz? Nice I'm horde, how much, coś tam. Two wretched?
Czeszczą nasz święty gaj.
Mm, two or three. No, już rozumiem, o co chodzi. Krwawy elf idzie w całą całą stroną w Wretchedów. Don't take control points, please. You will take it back, lol. Co? No tak, tutaj Kel'Thuzad, od początku mogliśmy zauważyć te rozmowy o e, między krw-, krwawym elfem a a Silverhand, nie Silverhandem, tylko kultem odnośnie całej tej rozgrywki i pewnie gdzieś tam jest wyrzucona esencja, nie wiem gdzie.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I będzie boostowanie Arthasa. Mhm.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No, ci idą za nim. Co będzie śmieszne, jak zaraz on zostanie zdradzony. O! Dark Irony.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
No będzie ciekawie zaraz. Co tu się... A, Dark Horda się tutaj przypamiętała. Po, popatrzmy, popatrzmy. Niestety, niestety. Jak to się mówi, krasnoludy zbyt późno wzięły się za to miejsce. Na szczęście jest Dalaran, który przyszedł z pomocą. Nie sądzę jednak, żeby to była jakaś mega wielka pomoc.
Święty Gaj.
Tutaj jednostki krasnoluda muszą się wycofać, bo były w trakcie zajmowania tego miejsca tutaj z pomocą troszeczkę Dalaranu. Zapomniałeś Mountain Kinga, durniu. No dobra, nie durniu, to... Nie, nie wiem w sumie czemu to powiedziałem, ale no tutaj jeszcze masz to miejsce niezajęte. Już widzimy Taurisiana na levelu siódmym. Troszeczkę mało, troszeczkę. Się dziwię, że tutaj nie idziesz. Ja rozumiem, że Dalaran, twój towarzysz, będzie cię chronił, ale tutaj jest całkiem sporo wojska, więc wydaje mi się, że przydałaby się twoja pomoc tutaj. Ale co u naszych słodziutkich elficzków? Zostało im bardzo niewiele do tego, żeby zamienić się w Wretched. I czy to nie jest w sumie dziwne? Halo Silverhand, czy nie zauważyłeś jeszcze, że e, on nie ma Sunwellu? Nie, nie zauważyłeś. Zaraz będziecie wrogami. Z tego, co mi się kojarzy. Te? No dobra, na dole jest tam kapowanie. On chy-, nie wiem, czy on coś zaczyna powoli kumać, czy też... Nie. No i zmienili się w Wretched. Teraz ruszają w kierunku Silverhandu. Mm. Mm. Mission fail. The blood has found to Wretched. Warning, will be kicking out the alliance in ten seconds. Aha.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Essence to patchwork. Do patcha? Uuu, no dobra. Dziwię się, że nie chcą boostować Arthasa. No, plaga ładnie się wyboostowała i tak patrzę, że... że <laughs> to nie ma najmniejszych szans racji bytu to, co się tutaj dzieje. No, Arthas potrzebuje jeszcze trzech leveli, no Neltharion całkiem dobrze sobie radzi. Pussy Alliance Freeman.
Yeah, take it. Cachalot, he didn't help to us. I alone destroy Silver Hand. O, hordziak. Hordziak, mordziak. Natknął się na plagę. Tu, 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 tu. Ale jestem ciekaw, co tu się dzieje. O, powoli tutaj się zbiera wojsko. Nie wiem, czy dalej patrzeć na Wretched, czy nie, bo tutaj mamy... Mamy Kael'thasa już takiego zdziwaczałego i jakoś Elarię Downshield.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Dziwię się, że tutaj w ogóle nie przybyły krasnoludy, one, dobra, niszczą strasznie powoli ten Menetis Harbor. I zaraz zostaną zaatakowani. Ja się dziwię, że on tutaj nic nie wysłał. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Z dołu idą kolejne wojska, kolejna masa.
Nasi wojownicy zaatakowali.
Rusza, tutaj już Gruul, the Dra- Dragon Killer zostanie zabity i prawdopodobnie przyłączony. Chociaż nie wiem, na jakiej zasadzie działa Gruul, zaraz się dowiemy. I...
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Nope. Groan of Drona has slain. O, no dobra. Tutaj się... No tutaj lekkie potyczki, bardzo leciutkie. W ogóle Dark Horda bardzo dobrze tutaj teraz się roz, e, rozprzestrzeniła. Ojejku, jejku, jej, panie, tutaj cię Feniks bije.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
U góry już, <laughs> już Patchwork sobie biega. Potrzebuję tej esencji, nie? Czy to już się zaczęło? Aha. Oh yeah. Hmm. A tu co? O, Dalaran ruszył z lekką pomocą. O. Ej, to jest Dragon Maw Clan. Co to? On wziął Felpact?
Potrzebuję pomocy.
Yy. Mhm. Hello there. No dobra, widzimy, że Wretched mają pakt z... Teraz już tak oficjalnie, z Plagą i Kultem. Natomiast Dalaran tutaj próbuje cokolwiek zrobić i postawić się jednostkom Dark Hordy i Dragon Maw Clanu. Teraz, sorry, przepraszam, teraz to jest Black Dragonflight. Natomiast tutaj, tutaj już praktycznie nie ma krasnoludów.
Czyżby się teleportowały? Czy zostały wybite? Nie, zostały teleportowane. W ogóle krwawy elf dużo kasy ma. <laughs> To jest aż dziwne. Mauricio nie ma. W ogóle jestem ciekaw, co się... Ja już tutaj będę sobie skakał. Aha, tutaj są. Dobra. Nie są tutaj. Ty co robisz? Ty płyniesz na Northrend i co będziesz chciał zrobić? No to w sumie mnie ciekawi, co ty teraz zrobisz? De facto tutaj na razie nie ma jakichś wielkich potyczek, bo tutaj oni sobie płyną dopiero. On tutaj ucieka, dalej nie stracił swoich jednostek. Eee, tutaj studnia jeszcze nie została uruchomiona, to jest dziwne. Aha. A ty gdzie płyniesz? Mnie to w sumie ciekawie, bo może ty coś otworzysz. Albo uruchomisz i będzie jakiś evencik. Tutaj... No, tutaj się wycofują, nie wiem po co. Ale de facto to krasnoludy już mają tylko dwa punkty kontrolne. Bardzo szybko stracili wszystko, co mieli. A tu? Dobra, trolle płyną. Trolle gdzieś płyną. Jakiś plan mają, ale nie wiem do końca jaki. To tracą jakieś punkty kontrolne. Ale dlaczego? Jaki, gdzie, po co? E, nekropolia, tu nic ciekawego. On został wyładowany, biegnie gdzieś w pizdu. Uuu, to jest Keleset. Taldaram i Tenris e, Mirkblood. A tego nie wiedziałem. O, ciekawe, ciekawe. Kim są te postacie? Taldaram, Keleset i Tenris. No tutaj to jest śmieszne, bo tutaj ma miniaturę tego Illidana, a tutaj jest... Aha, sorry, to ten. A, czyli Keleset jest jakby takim dodatkiem. Albo nie może go wziąć. Nie kumam, o co teraz chodzi. Ale dziwię się, że... Aha. Ale kto tym teraz kieruje?
Uuu! Oni poszli do swojego pana i władcy Deathwinga. On chyba musi mieć jakiś konkretny level e, jakiejś postaci, żeby móc go obudzić. Nie wiem, czy to miał być e, właśnie Drakisat. No, było w sumie nawet ciekawe. A gdzie cię atakują? Aha, tu, o kurwa! Kult, kult przyszedł, dzień dobry, przyszliśmy siać w pierdol i zniszczenie i rzuć gumę. Właśnie skończyliśmy rzuć, rzuć gumę. Are you ready? Ready, ready, ready? Ja na miejscu krasnoluda bym uciekł do Ironforge, jeżeli już się bronić, to tutaj. Wielka brama, fajne działa. Zawsze dodatkowa obrona. Ale w dalszym ciągu to nie wygląda dobrze. Dziwię się, że tutaj nie przyszedł, ale no w tym momencie nie wiem, czy chciałbym tracić przymierze. Da. I w sumie Dragon Moklan właśnie dostaje. <laughs> A co z Kelesetem? Bo to mnie w sumie... Kelesetem i tamtym drugim. Valaranem. Bo ten tutaj chyba został, ja? Ju? Nie. Teneris, Valaran i Taldram. A gdzie Keleset? No, no bo tutaj byli, nie? Where essence? I lose it because when you join it T P to Dalaran, we fail. With this. Co? Co? The fuck? Teraz też żeś odjebał? O kurwa. E, trochę go sporo. No, <laughs> Dark Horda, to ty jak tutaj sobie przyszedłeś, to tak, tak niewiele z ciebie zostanie, tak widzę. Jak do boju ruszą pierwsze patchworki, później tak dalej. Będzie, będzie wyglądać to bardzo, bardzo ałała. No dobra, nie mogę sprawdzić, co wy macie w swoich zapasach. Czy tu jest Arthas? Jest Arthas, bardzo dobrze. Czy tu jest Nadox? Nie. Ale jest Anubarak. Dobra, ruszyła walka, w końcu coś się dzieje ciekawszego. Zwalniamy, żeby mieć więcej F P S-ów, żeby ogarniać to, co się dzieje, a nie na pięciu F P S-ach tutaj się pierdolić z tym. Magtheridon na jedenastym. Dobrze, dobrze. Wielka bestia, potężna. Jesteśmy, jestem ciekaw, czy to mu wystarczy. No nie sądzę.
Mu-, musi jak najszybciej poniszczyć te latające jednostki swoimi, a, czy to strzelcami, czy czymkolwiek, bo to będzie robić naprawdę wielkie spusto-, spustoszenie w jednostkach, jeżeli one nie strzelają. Na szczęście on ma ich dużo. Ile ma tu summonerów? Nice, Shadow Spirit. Ole leci tego wszystkiego. Death Knighti. Śmieszne, że oni strzelają. Teron Gorfind. No, pff, szczerze? Póki co to wygląda bardzo ciekawie, bo tutaj jest mocny ostrzał ze strony... O, coś tutaj przylatuje. Coś tutaj przylatuje. Magtheridon, uciekaj. Aha, ty Magtheridon uciekasz. Run, you fool! Run! Run! Kurwa mać. On zginie zaraz. On zaraz zginie. Zablokowali go. Zablokowali go w pizdu. Ała. Magtheridon zginie głupią śmiercią. Papa. Ajajaj, ale to było złe. Ale to było słabe. Ła. To, to, to była najgorsza możliwa strata. Kurczę, tak stracić najważniejszego bohatera. Jeszcze tak potężnego i wytrzymałego. Kurde, cztery tysiące sześćset H P-ków. Dużo. Jedynie teraz, kurde, kolosem będzie patchwork. Co z tego, że ma piąty, ma osiem czterysta. Ma dużo H P, ale nie ma za dużo pancerza, to jest też jego minus. No ale jak pozbiera sobie to, co tutaj leży, to nie wiem, czy to będzie jakiś problem. No, Taronku, co ty teraz zrobisz? Kurde, powinieneś uciec, nie? Arthas trzynasty. No tak wolno ci idzie ten level, no ale okej. Chociaż nie, w sumie trzydziesta siódma minuta to już no, no całkiem okej. Dobra, przyspieszmy, to będzie siedem F P S-ów, no ale... Boli mnie to strasznie, że to jest tak... Nie wiem, kurde, co się dzieje, że mi F P S-y tak spadają. No najśmieszniejsze, kiedyś bez problemu miałem tutaj sto F P S-ów, bez nagrywania, natomiast yy, w samej rozgrywce z nagrywaniem one yy, miałem, miały się utrzymać na trzydziestu. No i było bez problemu, a teraz... Teraz mam kurwa dziesięć. Nie wiem, co się stało.
Well, it's good game. No tak, to jest good game. W trzech odcinkach się zmieścimy. No bo co teraz zostało? No w sumie nic, bo Dalaran jest prawie że martwy. Dark Horda, która była najsilniejsza, też padła. Nie wiem, czy jest sens nagrywać dalej. Dobra. Stwierdzam, że y, nie. No jak ty będziesz miał zamiar po prostu biegać i dobijać i tam... <laughs> Psztykać się z Dark Hordą, znaczy z Krasnoludami i Dalaranem, gdzie to ewidentnie nie ma szans. Nie, tutaj nie ma najmniejszych szans, bo macie aktualnie ponad czterdzieści punktów kontrolnych, gdzie oni łącznie mają ich może z dwadzieścia. Nie. I oni nawet nie są w przymierzu. Nie mają alliance, nie mają sojuszu. Nie. Dobrze. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. To był chyba najkrótszy <laughs> odcinek w mojej karierze, jeżeli chodzi o Lordaerony. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć już w następnym odcinku. Narka.